Jakość powietrza jest kluczowa dla naszego organizmu i to już od pierwszego oddechu, a nawet szczególnie wtedy organizm dziecka jest bardzo wrażliwy na zanieczyszczenia powietrza.
Rozwijający się organizm dziecka, a szczególnie układ oddechowy, są bardziej podatne na te czynniki toksyczne, które są w środowisku, w powietrzu i z uwagi na to może to mieć późniejsze poważne implikacje w przyszłości.
Potwierdza to szereg badań naukowych, jak wynika z raportu organizacji HIL i Polskiego Klubu Ekologicznego. Efektem zanieczyszczonego powietrza są alergie, częstsze infekcje, choroby płuc, wolniejszy metabolizm, choroby skóry, a nawet nowotwory i uszkodzenie mózgu.
Efekt jest taki, że chorobowość i umieralność ludzi rośnie liniowo w zależności od tego, jak niestety jest rozłożony wpływ, czy stężenie zanieczyszczeń powietrza, czy czas ekspozycji.
Zanieczyszczenie powietrza to efekt przede wszystkim ogrzewania w starych piecach niespełniających norm emisji spalin. Kolejnymi źródłami zanieczyszczeń są produkcja przemysłowa oraz transport. Niestety w Polsce ponad 70% samochodów jest starszych niż 10 lat, a połowa z nich ma ponad 20 lat. To znaczy, że każdego dnia kilkanaście milionów pojazdów i 3 miliony przestarzałych kotłów wypuszcza w powietrze niezliczone ilości szkodliwych pyłów i gazów, które trują najmłodszych.
Przede wszystkim dzieci wdychają bardzo dużo powietrza w stosunku do ich masy ciała. Narządy, organy znajdują się w okresie wzrostu i rozwoju, a wiadomo, że zanieczyszczenie powietrza w szerokim spektrum może wpływać uszkadzająco na organizm.
Niestety smog jest bardzo groźny dla dzieci już na etapie życia płodowego.
Badacze Uniwersytetu Jagiellońskiego pod przewodnictwem profesora Jędrychowskiego objęli badaniem grupę kilkuset kobiet ciężarnych. Były to kobiety nieobciążone dodatkowymi schorzeniami internistycznymi, nie narażone na inne czynniki szkodliwe w miejscu pracy. Badano wpływ zanieczyszczeń powietrza, głównie węglowodorów aromatycznych, których najbardziej rozpowszechnionym i najbardziej poznanym jest benzyloalfapiren. Związek ten jest dużym karcynogenem oraz mutagenem.
Przenika z łatwością przez barierę łożyskową do płodu i ma niestety bardzo duże powinowactwo do ośrodkowego układu nerwowego.
Naukowcy Uniwersytetu Jagiellońskiego monitorowali zdrowie dzieci w kolejnych latach. Wnioski z badania są bardzo niepokojące.
U dzieci tych matek, które narażone były na smog, stwierdzono większą częstotliwość zaburzeń autystycznych w dzieciństwie, a także mniejszy iloraz inteligencji, miały mniejszą masę urodzeniową, mniejszy obwód głowy, a także mniejszą długość ciała w porównaniu z dziećmi matek, które nie mieszkały w środowisku skażonych smogiem.
A jak zaznaczają specjaliści, dzieci z zaniżoną wagą urodzeniową lub urodzone przedwcześnie w przyszłości częściej borykają się z problemami zdrowotnymi, niekoniecznie związanymi z płucami czy sercem.
To skutkuje później zaburzeniami w napięciu mięśniowym, z kontrolą posturalną. Wcześniaki przede wszystkim to też grupa ryzyka i dzieciaki, które są narażone na szereg zaburzeń w zakresie rozwoju psychoruchowego, a w konsekwencji długofalowo wady postawy.
Inne badania, również lekarzy z Krakowa, wykazały, że objawy alergii i nieżytu nosa pojawiają się częściej u dzieci, które mieszkają w odległości do 200 metrów od głównych ulic. Są też inne objawy ekspozycji na smog.
Przede wszystkim przewlekły kaszel, który na przykład nie ustępuje, na przykład u niektórych ludzi duszność, brak tolerancji wysiłku fizycznego.
Niestety w domu też nie jesteśmy do końca bezpieczni. Choć poziom zanieczyszczeń powietrza jest oczywiście niższy niż na zewnątrz, to nadal jest. Dlatego lekarze rekomendują używanie oczyszczaczy powietrza.
Jeśli możemy używać filtrów powietrza, które nam to powietrze przefiltrują, oczyszczą, oczyszczaczy powietrza, używajmy tych urządzeń. One są naprawdę w miarę skuteczne i poprawiają nie tylko komfort oddychania, ale przede wszystkim nasze zdrowie.
Oczyszczacze powietrza to urządzenia, które zasysają powietrze z pomieszczenia i przepuszczając je przez specjalne filtry, usuwają pyły i szkodliwe związki chemiczne. Ich skuteczność sięga nawet 99%, ale wydajność jest ograniczona, dlatego urządzenie dobiera się do wielkości pomieszczenia. Najlepiej ustawić je w pokoju dziecięcym, a przede wszystkim sprawdzać stan jakości powietrza w naszej okolicy i unikać niepotrzebnej ekspozycji na smog.
Można biegać, ale trzeba wtedy brać pod uwagę alerty smogowe. Najlepiej śledzić to na internecie albo też pobrać aplikację, żeby wiedzieć wtedy, w jaki dzień nie powinniśmy, w jaki dzień możemy biegać.
Możemy na pewno mówić o potencjale antyoksydacyjnym diety, czyli tutaj dieta może niwelować wolne rodniki, które są wydzielane właśnie przez toksyny, przez między innymi smog.
To wszystko w kolejnych odcinkach programu Czyste Powietrze to zdrowy oddech.